Zaczynamy ten pokój. Yy, tutaj już na dół yy, do tego wszystkiego kupiłem paroizolację yy, z Isovera Stop Air. Yy, ta folia jest już konkretna. Ona ma S D sto, sto metrów. Tak więc w porównaniu do tej, co tutaj miałeś, no to ta jest bardzo cienka, tamta jest gruba. Yy, te mankiety mogą być, to nie przeszkadza, bo po prostu tamtą folię damy aż dotąd i polecimy znowu aż dotąd, nie? Tak więc ten mankiet tylko będzie, to będzie tylko potrzebne, żeby po prostu to yy, skleić. I będzie git. Hmm. Dobra. Zaczynamy działać. Lecimy z tym. Ok, ten skos mamy już yy, zabezpieczony, zaklejony paroizolacją. Normalnie zaczynam... A, nieważne. Yy, zaklejony paroizolacją. Jak widzisz, ta folia Stop Air z Isovera, ona jest... Nie wiem, czy to będziesz słyszał i widział, ale o wiele twardsza jest i grubsza. I tutaj mogliśmy ten skos zrobić z jednego kawałka, bo ona jak się rozkłada, to się rozkłada na trzy metry. Więc tu pójdzie jeden kawałek, jeden kawałek i gitara. A jakby tamta była, to by trzeba było jeszcze dodatkowe łączenie robić, bo ona ma dwa metry. Tak więc też dobrze. Mm. To tu ogarniemy, uszczelnimy, jak będziemy robić yy, tutaj ten sufit. Ale to myślę, że już chyba jutro. Dzisiaj tylko sobie zapłytujemy to.
Oh. Dobra, mm, no może to jakieś porównanie będzie, czy nie będzie. Tą folią, tą a tą, przykładowo tą napinam. O. I lekutko palcem da się przedziurawić. A tą folię weźmiemy. No nie ma szans, ona się tylko naciągnie, ale się nie przedziurawi. Nawet w ręce czuć, że to jest o wiele grubsze i to będzie lepsze. Na górę, tak jak wcześniej Ci mówiłem, nie potrzebowałeś aż takiej dobrej folii. Zużyłem tą, co miałeś. Dobra. Zaczynamy z tym. Zapłytujemy to i gitara. Okej, dobra. Skos tutaj mamy gotowy. Fajnie wszystko jest tutaj równe. Profile idą jak od linijki. Ściany, tynki na tynkach też nie ma żadnych buł, tak więc szczeliny są yy, równe. Fajnie się wszystko tutaj cięło. Z jednej, jak i drugiej strony. <clears throat> Przyjemna praca. Można, można dokańczać po kimś. <laughs> Jak jest tak przygotowane, tak zrobione. Jest, jest dobrze. Dobra. To, no to już jutro. Ale lecimy teraz e, z tym sufitem tutaj.
No i okej. Pokój mamy zapłytowany cały. Jakiś, jakaś już część w chałupie jest na gotowo. No jeszcze strych przecież, nie? Tu mamy gotowo, poszło elegancko. Yy.
Dobre jest. Wszystko ładnie tu się pozgrywało. Te łączenia. Pójdzie taśma. Będzie picobello. Dobra. Tutaj gotowe. Teraz się bierzemy za przerobienie tamtej, tamtej szpalety. Czyli tak jak ci mówiłem, że tutaj dołożymy profil C D w tym miejscu. Tu pójdzie pod skosem do góry węgarek, tu będzie docieplone. Fajne połączenie. Nie będzie to tak na dziko zrobione. Dobra. Jak zrobimy, obrobi-, poprawimy to okno, no to, no to zabieramy się za ten skos, folia płyty i ten skos, folia płyty. Później łazienka, folia płyty na skosie. I do tego momentu, do tego czasu to chyba zdążysz przyjechać, a jak nie, no to jeszcze później ten skos, folia płyty. Dobra. No to lecimy z tematem.
Widzicie, na szybko chcę wam pokazać, jaki ten klej jest konkretny. Jep. <laughs> I porządny. Przykleiliśmy tylko na raz, dwa, trzy. Na trzech profilach po długości. Tu jest siedem i pół metra folia, stop air i się trzyma na trzech profilach. I teraz sobie to normalnie doklejamy tam. No polecam w stu procentach ten klej.
Zajebisty.
Polecam trachy.
Lecimy dalej. <laughs> Polecam TRACH RYCH. Skos zapłytowany. Szpaleta obrobiona. Ta szpaleta też już dokończona. Miejsce na puchę jest, żeby włożyć. Tu to samo. Gitara. Gotowe. Teraz musimy się wziąć za wyłaz. Lecimy dalej.